Idziemy?
No.
<laughs> Cześć kochani, witamy Was właściwie dzisiaj bardzo serdecznie. Jesteśmy w sercu Londynu, w jakiejś takiej bocznej, bardziej uliczce, żeby nas
Na Whitechapel.
nie zmiażdżyła fala ludzi. Ale cóż, firma Rimmel wysłała mi nowy tusz do rzęs, który nazywa się Super Curler. Ma zakręcać rzęsy w kącie, trzymać jako około 90 stopni, czyli kąt prosty, i ma je trzymać 24 godziny w takiej też formie. Czekajmy, dajmy ludziom tutaj przejść. I cóż, mam go dzisiaj na rzęsach. Mam też dla Was 3 tusze do rozdania. Jak je dostać i w ogóle to dowiecie się pod koniec tego filmu. Także zaraz będzie tutorial i potem rozdanie. No co, tej maskary dostałam 4 sztuki, tak jak już mówiłam, 3 polecam do Was, jedna zostaje ze mną. Już kilka razy ją na sobie miałam, na swoich rzęsach miałam i mogę powiedzieć tylko tyle, że nie obsypuje się w ogóle, zmywa się dosyć bezproblemowo, raczej nie miałam żadnych dramatycznych przejść typu panda pod oczami, także to jest fajne. Jak działa, zaraz zobaczycie, bo będę ją sobie nakładać na moje rzęsy, na których jeszcze nic nie mam. Jedno, co od razu mi się rzuciło po prostu w oczy, to jest szczoteczka, która jest jednocześnie zaokrąglona, ale też delikatnie zagięta jakby na końcu. Co do złudzenia przypomina mi szczoteczkę, o której już tutaj peany śpiewałam na kanale, czyli szczoteczka do maskary Dior Show Iconic Overcurl. Jest bardzo, jest troszeczkę inna, ta jest troszeczkę krótsza, natomiast taka szersza, natomiast ta jest dłuższa i chudsza. Natomiast sama koncepcja szczoteczki jest bardzo podobna, bo ta również jest zaokrąglona i taka zagięta na końcu, także pod tym względem są bardzo podobne. Kiedy to odkryłam, miałam bardzo wysokie oczekiwania w stosunku do tej maskary i wydaje mi się, że jeżeli nie chcecie na Diora płacić, nie wiem, tam około 200 pewnie kosztuje 150 zł, coś takiego, to może warto się zainteresować tą szczoteczką, jeżeli Was interesuje właśnie taki efekt. Także cóż, <laughs> biorę się do malowania rzęs. Ok, ponoć najlepszy efekt używając tej maskary można uzyskać najpierw malując górne rzęsy od góry, jakby te końcówki, a potem od dołu najpierw maksymalnie przykładając szczoteczkę do samych korzeni naszych rzęs, czyli od samej nasady, bardzo mocno rozdzielając i do góry, a potem można pojedynczo jakby rzęsy tą maskarą zaznaczać. Czyli co? Najpierw jedziemy od góry, same końcówki, bo zapominamy, że nasze rzęsy od góry też trzeba czasem malować, bo tam nie są idealnie czarne, powiedzmy. I teraz jedziemy tą fajną, taką wygiętą końcówką przy samej nasadzie. Tutaj zagęszczamy i do góry. Im więcej jakby mamy objętości przy nasadzie rzęs, tym nasze rzęsy właśnie wydają się gęstsze i ciemniejsze.
To bardzo mi się podoba w tej szczoteczce, że jest dobrze tutaj zabezpieczona tym chyba, nie wiem, silikonem czy czymś od środka i nie nabiera nam się za dużo tej maskary, gdzie często, gęsto w przypadku różnych maskar, naprawdę nawet w przypadku tych wysokopółkowych miałam z tym problem. Ok, i teraz możemy sobie pojedyncze rzęsy wyciągnąć i pogrubić. I mogę to zrobić to samo na dolnej linii rzęs. Teraz możemy sobie porównać oko to bez maskary i to drugie z tuszem. Ja nic nie mówię, żebyście po prostu same oceniły efekt. Wydaje mi się, że podkręcenie jest naprawdę, naprawdę mocne, biorąc pod uwagę, że nie używałam żadnej zalotki. Stwierdziłam, że zanim jeszcze rozdamy tusze, to pokażę Wam co i jak. Teraz tak, rzęsy malowałam koło godziny 11 może. Byliśmy jeszcze na mieście, co troszeczkę widzieliście. I teraz wróciliśmy, jest godzina około 19 i tylko chciałam pokazać, jak trzymają się rzęsy. Wydaje mi się, że jak na ileś tam godzin, czyli od 11 do 19, czyli właściwie 8-9 godzin, to podkręcenie jest naprawdę spoko, bez użycia zalotki. Także brawo, brawo i raczej się nic nie obsypało. Tusz nie pogrubia jakoś niesamowicie, no ale jeżeli chodzi Wam o podkręcenie, to podkręcenie wydaje mi się, że jest widoczne. Cóż, rzęsy po tylu godzinach się trzymają, więc mi pozostaje zrobić jedno, bardzo dramatyczny gest. Ach, złamania zalotki. Mam nadzieję, że niczego nie stukłam. <laughs> Dobra, zalotka złamana. Teraz zapraszam Was do zabawy, żeby dostać jedną z trzech maskar. Wystarczy tylko udostępnić ten film na swoim fejsie, polubić zdjęcie moje z tą maskarą na Instagramie. Tę nazwę mojego Instagrama tutaj gdzieś pokażę, to jest ThePinkRook, jak absolutnie wszędzie. No i napisać pod spodem, że chcecie maskarę i napisać jedną rzecz, tylko jedną rzecz, której najbardziej nie lubicie w tuszu do rzęs. Wiecie, czy to jest, nie wiem, obsypywanie się, czy jak nie trzyma uniesienia, czy jak nie podgrubia, czy jak nie da się zmyć. Jedną rzecz, której najbardziej, najbardziej lubicie w różnych tuszach do rzęs. Także udostępniamy ten film teraz, na dole jest taki przycisk udostępnij, więc udostępnić na Facebooku, polubić to zdjęcie takie będzie na Insta.
No i napisać, że chcecie i czego najbardziej nie lubicie w maskarze i to wystarczy. Trzy maskary do Was oczywiście polecą. Także cóż, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że filmik i teścik Wam się podobał. Maskara jest naprawdę fajna i tak Rimmel mi nie zapłacił za zrobienie tego filmiku. Tak ogólnie dostałam te maskary, żeby się Wami z nimi podzielić, żeby zrobić ten konkurs. Natomiast nie dostaję za to żadnej kasy. Maskara jest rzeczywiście dosyć fajna, nie mówiłabym o badziewiu, bo wiecie, że staram się być szczera, a czy staram się. Ja jestem akurat na tym kanale szczera, bo nie opłaca się być po prostu nieszczerym, bo wydaje mi się, że to od razu da się wyczuć. Szyczka jest bardzo podobna do tej maskary właśnie z Diora, także wydaje mi się, że to też ma taki fajny wpływ, gdyż te rzęsy są bardzo, no bardzo są podkręcone, są po prostu mega podkręcone. Maskara nie pogrubia jakoś niesamowicie, ale po prostu podkręca i trzyma ten skręt, tak jak zresztą same przed chwilą widziałyście i widzieliście, no pewnie mężczyzn też to jest troszeczkę. Także cóż, dzięki za oglądanie. Raz jeszcze zapraszam do zabawy i do zobaczenia prawdopodobnie jutro albo pojutrze, bo ja nie wiem, kiedy ten film się okaże. Aha, jeszcze na zgłoszenia wasze czekam do piątku, do 30, zapomniałam powiedzieć, do 30 do piątku, ale wiadomo, im szybciej, tym lepiej. A ja wybiorę osoby chyba, które najbardziej mi napiszą, nie wiem, najbardziej kreatywnie mi napiszą, o czego nie lubią w tej właśnie, w maskarze, w tuszu do rzęs. Także czekam. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!